Czy w sprawie depenalizacji aborcji, czyli tej kolejnego podejścia do ustawy aborcyjnej, koalicja jest dogadana? Czy jest się pan w stanie założyć, że ta ustawa przejdzie przez pierwsze czytanie, czy nie zostanie odrzucona?
Nie chcę się zakładać o takie rzeczy. Natomiast i też nie jestem kimś, kto może wziąć za to odpowiedzialność, bo to jest odpowiedzialność partii politycznych, każdego z ugrupowań, jak będzie w tej sprawie głosowało. Natomiast wiem, że przez ostatnie 2 tygodnie tutaj w Sejmie trwały bardzo intensywne rozmowy w tej sprawie, które pozwalają mi założyć, że mogę być w tej sprawie ostrożnym optymistą. Ostrożnym optymistą. To się znowu może, że tak powiem, zadziać na pojedynczych głosach. Wiem, że jest bardzo duże pilnowanie frekwencji też w klubach, jeśli chodzi o to piątkowe głosowanie. Wydaje mi się, że chyba zrobione zostało wszystko, również z każdej strony. Ja rozmawiałem z prezydium Komisji Aborcyjnej, kiedy chcą mieć ten projekt procedowany. Byłem gotowy to robić wcześniej. Uzgodniliśmy z prezydium komisji, żeby zrobić to na tym posiedzeniu. Wiem, że były rozmowy pomiędzy prezydium komisji a PSL-em i to długie i liczne rozmowy. Wiem, że były różne inne rozmowy, które tutaj się toczyły. Jak mówię, wydaje mi się, że chyba mogę być w tej sprawie ostrożnym optymistą i założyć, ale nie założyć się, bo nie chcę się zakładać o ludzkie losy, a tego dotyczy ta ustawa, że wyjdziemy z tego Sejmu za miesiąc albo dwa z dwoma uchwalonymi projektami ustaw. Ustawą trzeciej drogi, ustawą depenalizacyjną. Wydaje mi się to dzisiaj realny scenariusz.